Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, ten, nie wiem, pewnie krótki, zobaczymy zresztą, jak mi wyjdzie w praniu. Filmik jest totalnym hołdem dla pana redaktora Szymona Jadczaka, bez którego wiele rzeczy prawdopodobnie nigdy nie ujrzałoby światła dziennego lub po prostu ujrzałoby to światło dzienne troszeczkę później, niż mamy to teraz. Po raz pierwszy, może inaczej. Większość tych naszych dziennikarzy sportowych w kanale sportowym, meczykach i tak dalej, oni pięknie, bardzo ładnie mówią o statystykach, wynikach, przewidywaniach. Potrafią dosyć bardzo proste rzeczy, jakimi jest piłka nożna, ubierać w piękne słowa, historie, które mają miejsce, lubią je koloryzować. Niemniej Szymon Jadczak podchodzi do tego troszeczkę inaczej. On lubi weryfikować zło, które się dzieje w tej polskiej piłce w cudowny sposób. Ja przyznam szczerze, że o Szymonie Jadczaku nie jestem pewien, czy po raz pierwszy się dowiedziałem rok temu, ale na pewno zacząłem zwracać uwagę na to nazwisko, bo większość artykułów w internecie czy w tygodniku Piłka Nożna czytam bez czytania nazwisk autorów, bo nigdy po prostu na to nie zwracam uwagi. No, przepraszam, przypuszczam podobnie też, jak oglądam seriale albo filmy. No, gdzieś w dupie to mam tak naprawdę, kto jest reżyserem. Po prostu jeżeli coś jest fajne, to oglądam, jak nie, to nie. Niemniej, pierwszy artykuł, który przeczytałem ze znajomością tego nazwiska, ze znajomością nazwiska pana Jadczaka, to było około rok temu, kiedy facet bardzo ładnie zweryfikował naszego byłego trenera, selekcjonera Czesława Michniewicza w bardzo obszernym i długim artykule, który zresztą cytowałem tutaj na tym kanale rok temu, gdzie no praktycznie telefon, no niedokładnie może, ale no powiedzmy, że praktycznie telefon po telefonie weryfikował, do kogo Czesław Michniewicz dzwonił i kto dzwonił do niego. Chodzi o fryzjera. I pamiętam, że od tamtej pory Szymon Jadczak zapisał się w mojej głowie jako ktoś, kto jest nie tylko mistrzem pióra, ale również jest też bardzo jest sprawdzonym dziennikarzem. On sprawdza każde, on bardzo weryfikuje wszystkie informacje, sprawdza fakty. To jest koleś, który naprawdę podchodzi do każdego tematu rzetelnie. Nie na zasadzie jak większość youtuberów, bo w tej chwili większość chyba informacji sportowych się przeniosła na YouTube'a, czy dziennikarzy, którzy według jakichś stałych potrafią opisywać różne rzeczy w gazetach, czy coraz rzadziej w internecie. To jest facet, za którym chowają się głęboko sprawdzone fakty. I to, co ja się ostatnio dowiedziałem, jeśli chodzi o Szymona Jadczaka, to było coś dla mnie naprawdę głęboko zaskakującego. Otóż kilka dni temu chyba czytałem sobie artykuł i okazuje się, że Szymon Jadczak, zanim w ogóle opisał sprawę Stasiaka w swoim artykule, który miał miejsce w poniedziałek o 6 rano, tydzień temu, 9 dni temu, to zdaje się, on chyba do PZPN pisał maile w tej sprawie. Maile o treści, opisał im sprawę i poprosił PZPN o potwierdzenie tych informacji. Sprawdzenie, czy Czy może on się nie myli? Czy może coś mu się przewidziało, nie? Wiadomo, że nie. O kurde, przepraszam. Natomiast chujowy statyw. W <laughs> każdym razie PZPN na to mu zdaje się nie odpowiedziało. Mało tego, zamietli sprawę pod śmietnik, myśląc, że Szymon Jadczak to jest koleś, który po prostu o całej sprawie szybko zapomni. Co? To jest aż, aż, aż po prostu nierealne się to wydaje. I Szymon Jadczak po pewnym czasie się po prostu wkurzył i opisał to, że Stasiak pojawił się w tym samolocie. Gdzie oczywiście problemem największym nie jest to, że Stasiak się w tym samolocie pojawił, lecz późniejsza historia PZPN-u, która wszystkiemu negowała. Mówili, że zwalili winę na sponsorów. Jak w ogóle, słuchajcie, jak w ogóle musiały wyglądać te wszystkie burze mózgów intelektualistów z PZPN, którzy myśleli, po tym jak Jadczak ujawnił tą sprawę, którzy myśleli nad tym, jak tą sprawę upowszechnić do mediów tak, żeby nie było na nich. No i po 3,5 doby burzy mózgów na zasadzie nie wiemy, co się tutaj dzieje, w ogóle nie wiemy, co z tym robić, postanowili zwalić winę na sponsorów. Zwalić winę na sponsorów, czyli ludzi, którzy za friko dają im pieniądze. Że powiem szczerze, ja do tej pory nie bardzo rozumiem, na czym polega do końca sponsoring w piłce nożnej, że jedni ludzie dają im pieniądze za to, że ich nazwy ich firm później, to są grube miliony, widnieją na banerach czy, chciałem powiedzieć koszulkach, no ale na koszulkach raczej nie wolno takich rzeczy robić w reprezentacji. No, widnieją ich nazwy blisko reprezentacji, prawdopodobnie gdzieś wokół kamer, tak żeby można było to uchwycić. Nie wspomnę o paróweczkach Starczyńskiego. Cała sprawa jest śmierdząca głośno. Bardzo podobnym dziennikarzem do Szymona Jadczaka mógłby być Krzysztof Stanowski, facet, którego kiedyś uwielbiałem. Znaczy dalej go lubię, tylko on później, jak założyli kanał sportowy, poszedł troszeczkę w dziwną stronę w weryfikowaniu ludzi z pudelka. Mnie osobiście, znaczy ja nie wiem jak was, ale mnie osobiście takie rzeczy totalnie nie interesują. Ostatnio jest głośna sprawa jakiejś dziewczyny chyba z Bollywood, tam miliardy obejrzeń, wyświetleń. Nie no ludzie, żyjmy swoim życiem. To znaczy ja rozumiem, że facet to robi, bo to jest jego zawód. Im bardziej ciekawie będzie przedstawiał swoje programy, tym więcej ludzi będzie to oglądać. To jest zupełnie normalne, że on to robi. Natomiast szkoda, bo duet Jadczak-Stanowski to byłby chyba najlepszy dziennikarski duet w Polsce, mam wrażenie. I mógłby się równać z tymi najlepszymi dziennikarzami, którzy weryfikują naszych polityków. W ogóle nie wiem jak wy, ja bardzo przepraszam, jeżeli ktoś jest zwolennikiem naszego aktualnego rządu, ja absolutnie nie mam zamiaru mówić złego słowa na nasz rząd, bo już chyba wszystko zostało powiedziane. Natomiast ja mam wrażenie, że aktualny stan PZPN-u mniej więcej wygląda podobnie jak ekipa na Nowogrodzkiej. Tutaj 2 km stąd niedaleko mają swoją zresztą siedzibę. <laughs> Zresztą PZPN w linii prostej również, jakoś w takim dziwnym miejscu jestem. Na Bitwie Warszawskiej, że wszystko co złe wokół tego PZPN-u się dzieje, to pan Czarek zamiata sprawę pod dywan i udaje po prostu niewinnego, albo nabiera wody w usta. Podobnie zresztą jak i cała reszta jego ekipy. Nie chcę wchodzić w szczegóły, bo ci, którzy z Was to oglądają, to prawdopodobnie już wiedzą, o co chodzi, a ja nie jestem od tego, żeby bawić się w Stanowskiego czy Jadczaka, bo nie mam po prostu na to środków i czasu. Zresztą to co ja robię, to jest moje hobby, a nie mój zawód. Niemniej, chciałem powiedzieć, że tak, sorry, troszkę się zagalopowałem. Szymon Jadczak, Krzysiu Stanowski to był fantastyczny duet dziennikarzy, gdyby fajnie razem współpracowali. Mam nadzieję, że Jadczak może da się zaprosić do tego kanału sportowego, gdzie razem wspólnie ze Stanowskim będą robić fajne dziennikarskie śledztwa sportowe. To o tym mówię, bo o tym, czy <clears throat> jakaś pani oszukała milion ludzi, która pracuje lub nie pracuje, czy pracuje, występuje w Bollywood, czy nie, plus inne tego typu osoby. No come on, no wbrew pozorom wydaje mi się, że Krzysiu Stanowski jest zbyt poważnym dziennikarzem, żeby takimi rzeczami się chyba zajmować. Ja rozumiem, że z tego jest kasa, ale no to niech troszkę się postara i niech weryfikuje właśnie tych bandytów z Bitwy Warszawskiej. Przepraszam, jeżeli kiedykolwiek do niego to dotrze, Krzysiek, rób fajne piłkarskie śledztwo, a nie dziewczyny z Bollywood, które tak naprawdę CH kogokolwiek w ogóle obchodzą. Sorry. Dobra, ale jeśli chodzi o Szymona Jadczaka. Hołd dla Szymona Jadczaka dziś jest dlatego, że bez niego ta sprawa w ogóle by nie ujrzała światła dziennego. Nie ujrzałaby światła dziennego lub ujrzałaby to światło dziennie dużo, dużo później. Prawdopodobnie dowiedzielibyśmy się po jakimś czasie, miesiąc, dwa, pół roku później. Więc dziękujmy Szymon, znaczy może inaczej, ci, którzy nie są do końca za aktualnymi władzami PZPN, dziękujmy za to, że taki Szymon Jadczak w ogóle istnieje i że robi swoją robotę. Ciekawe, w ogóle zastanawiam się, czy Czesław Michniewicz, który już pobiera petrodolary w Arabii Saudyjskiej, już wystosował wobec niego wniosek, bo zdaje się, taki miał być. Szczerze, jako że nie lubię spraw i nie lubię spraw za bardzo wokół piłki, bo mam swoje życie i nie interesuje mnie życie innych. Co innego obejrzeć mecz, a co innego oglądać otoczkę wokół tego meczu. Mecz trwa 90 minut, otoczka trwa, nie wiem, miesiąc, prawda?
Ludzie za bardzo chyba powolutku zapominają, na czym polega piłka. Piłka polega na tym, żeby kopać w piłkę, a nie po to, żeby śledzić późniejsze kulisy związane z nią. Tak jakby chociażby Krychowiak z lekarzem. Szczerze, dlaczego ta sprawa w ogóle jest upubliczniona, tego na przykład nie rozumiem. Nie rozumiem, czemu to nie zostało po prostu załatwione po cichu. Czemu w ogóle tym się zajmują media, ale jeszcze bardziej, czemu w ogóle tym się interesują kibice, że Krychowiak dał komuś pieniądze, ten ktoś te pieniądze, nie wiem, albo sprzeniewierzył, albo kupił klinikę za taniej, później wisi Krychowiakowi pieniądze. CH kogokolwiek to obchodzi. Przepraszam, nas interesują po prostu konkretne wyniki, a te wyniki... Słuchajcie, jeżeli porażkę 2-3 z Mołdawią zamiata się takimi rzeczami, to jest źle. To jest bardzo źle, słuchajcie. I moim ogromnym marzeniem, naprawdę, ja na przykład tej reprezentacji, nie mówię reprezentacji Polski, tylko tej konkretnej reprezentacji, od Szczęsnego po Lewandowskiego przez całą jedenastkę, ja osobiście bojkotuję resztę meczu eliminacji, nie oglądam, nie interesuję się. Wiadomo, że sprawdzę wynik, no bo się nie da nie sprawdzić, ale do 31 grudnia 2023 roku ta reprezentacja konkretnie tych ludzi mnie po prostu nie interesuje, bo jest to po prostu gniot i to, jak ci zawodnicy traktują nas, kibiców. Chciałbym, by w naszym świecie ktoś też potraktował podobnie ich. Moim ogromnym marzeniem, żeby na przykład na boisku, na Stadionie Narodowym pojawiło się 0 kibiców. Wiem, że to jest niemożliwe, bo pewnie przyjdą jakieś hieny cmentarne, które dostają bilety za darmo. Ale moim marzeniem jest, żeby nikt nie kupił biletu na żadne spotkanie już w tych eliminacjach. Żeby kibice pokazali wszystkim tym zawodnikom, działaczom i tak dalej, sponsorom, że oni mają konkretnie tą reprezentację, przepraszam za słowo, w dupie. Tak jak samo, jak ci zawodnicy mieli w dupie nas. Ja nie mówię o porażce, tylko wszystko w związku z tym, co się działo wokół tej porażki i po porażce. I te sprawy, które wychodzą teraz na wierzch, związane ze Stasiakiem, z tym lekarzem. Szczerze, zastanawiam się, czy istnieje jakaś prawna furtka, która może pana Czarka znieść ze stołka i całą tą jego ekipę, żeby te lata 90. znowu wywalić z naszego dzisiejszego życia, bo mamy 23 rok XXI wieku. Czyli już tak naprawdę wydaje mi się, że chyba te czasy, gdzie głęboka komuna i głęboka komuna znajomość już nie powinny mieć miejsca, a jednak mają. I jest coraz gorzej. I to, jak się zwala winę na sponsorów. I to ja osobiście się cieszę, że ci sponsorzy się odwracają od tej naszej reprezentacji. Znaczy, nie wiem, czy od reprezentacji, czy od PZPN-u. Mam nadzieję, że te głupie, przepraszam, dziesiątki milionów złotych, czy setki milionów złotych zostaną zakręcone. Ten kurek z pieniędzmi PZPN-owi zostanie zakręcony.
Naprawdę chciałbym, żeby z PZPN-em nikt nie nawiązywał współpracy, tak jest moje zdanie, do czasów, kiedy będzie nowy prezes. Nowy prezes mam na myśli albo Marek Koźmiński, albo módlmy się o to, żeby to był Zbigniew Boniek. Bo to jest chyba jedyny facet, który potrafiłby cały ten burdel, który się dzieje na Bitwie Warszawskiej, zresztą nazwa ulicy zresztą chyba też jest wybrana, mam wrażenie, nie bez powodu, ani przypadku. Słuchajcie, to co się dzieje wokół tego PZPN-u i tej naszej reprezentacji, to jest tak ogromne szambo. To jest ciężko mi nawet to wypisać w punktach, żeby cokolwiek powiedzieć, bo mam po prostu taki natłok myśli, tak jak zresztą każdy, a szkoda czasu w ogóle marnować na to, bo... A myślałem, że kot. A wydaje mi się, że chyba czas najwyższy też, żebyśmy ludzie żyli własnymi życiami i sprawami i cieszyli się tą reprezentacją od meczu do meczu, a nie największe w sumie emocje, jakie my aktualnie przeżywamy, to są konkretnie te, które się dzieją wokół tej całej reprezentacji. Jest ten cały szambon wokół tej reprezentacji i tacy ludzie jak Jadczak, czy wczoraj Stanowski w swoim filmiku, gdzie fantastycznie zweryfikował między innymi prezesa, pięknie zweryfikował Stasiaka. Stasiaka, który nomen omen mówił kilka dni temu o tym, że a może ja nie powinienem był lecieć na ten mecz, może nie powinienem był robić tego szamba. Nie wiem, jak Stanowski doszedł do tych filmików, być może one były po prostu upowszechnione w necie, nie mam pojęcia, ale cudownie było widać, jak Stasiak zachowywał się rodem z filmu Nikodemantyzmy. Śpiewając Zazuzi, Zazuzaj, czy coś takiego, nie pamiętam dokładnie. Dobra, w takim razie, jeszcze raz chciałbym powiedzieć, panie Szymonie Jadczaka, jeżeli jest pan ciągle obecny w tej piłce i jest pan dalej ciągłym dziennikarzem WP Sportowe Fakty, błagam, ja w imieniu całego narodu, jak to brzmi, bardzo pana proszę, żeby pan nie odchodził z tego, co pan robi, bo dzięki panu może kiedyś będzie można wyczyścić trochę ten bajzel i to szambo, które jest ciągle wylewane na kibiców. Zaczynając od piłkarzy, działaczy, później sponsorów. Ja osobiście jako kibic piłkarski mam tego serdecznie dosyć. Osobiście naprawdę, sorry, mam nadzieję, że ci piłkarze przepierdolą eliminację z Wyspami Owczymi, z Armenią, w meczu rewanżowym ze Czechami i z tej pozornie łatwej grupy nigdzie nie wyjdą i mam nadzieję, że wtedy ktoś w końcu kopnie ludzi zarządzających PZPN-em, ludzi zarządzających reprezentacją Wypierdoli po prostu ze stanowisk i wreszcie będzie mógł zająć się tym ktoś, kto przynajmniej potrafi z tymi piłkarzami rozmawiać w ich ojczystym języku, a nie pierdoli po portugalsku poprzez swojego tłumacza, pana Mielcarskiego, który no, najprawdopodobniej został tam zatrudniony tylko po to, żeby być żywym Google Translatorem dla zawodników. Kurwa, straszne. Przepraszam, że przeszkadzam, to jest straszne, to tak wkurza. Nawet jak o tym mówię. Dobra, który... A, 15 minut już pierniczę. Dobra, sorry, trzymajcie się. A, jeszcze jedna moja mała uwaga. Słuchajcie, bo ja nie jestem pewien, bo czy moja córeczka to ogląda, czy nie. Słuchajcie, ja na furany tych filmików naprawdę nie robię, więc ja jestem ogólnie trochę wyklepany, mam ADHD i tak dalej, ale błagam, nie piszcie w żadnych komentarzach, bo ja nie wiem, czy ona to czyta, czy nie, ale no nie chciałbym, żeby o takich rzeczach czytała. No, jak coś, piszcie do mnie na Messengerze, znacie moje imię i nazwisko, Piotr Gręba i tak dalej. Nagrzany, nic nie nagrywam. Serio. Nie jestem z siebie nie robię z siebie idioty, a wiem, że czasami to i po kilkaset ludzi ogląda, więc no nie robiłbym z siebie barana. No, dobra, tym bardziej, że moi pracodawcy w Holandii prawdopodobnie też mogą widzieć te no Boże, komentarze, a nie chciałbym, żeby potem mieli do mnie jakiekolwiek pretensje. Zresztą nie mają, ale nie chciałbym, żeby mieli. Dobra. Dla kibiców Polonii Warszawa, dobra wiadomość. Po tym filmiku, godzinkę później wrzucę coś czy dwie o transferach, tylko muszę odpalić kompa, w ogóle zobaczyć, co się dzieje, bo nie wiem. A już niedługo meczyki. Pierwsza liga rusza. Ekstraklasa rusza. Wczoraj Raków Częstochowa wygrał, więc się ogólnie też są fajne rzeczy, które się będą działy niedługo. Ale niestety te złe rzeczy biorą to żniwo na tych kibicach, którzy ciągle głęboko emocjonalnie z tymi piłkarzami są związani. Ale uwaga, ci piłkarze nie są, mają was wszystkich totalnie gdzieś i czas najwyższy, żebyśmy pokazali tę pogardę, jak na przykład bojkotując mecz z Wyspami Owczymi. Chciałbym, żeby na tym meczu, na tym 58 tysięczniku było maksymalnie 3-4 tysiące widzów. To jest moje marzenie, prawdopodobnie się nie ziści, ale no tyle chyba w tym kierunku powiem. Dobra, przepraszam, że tak troszkę bez składu, bez ładu i składu, ale też targają mną emocje tego całego szamba, która się wylewa powolutku. A to jest dopiero 15-16 lipiec, słuchajcie. Nie wiem, który się w ogóle mamy. Zobaczycie, jeszcze do meczu reprezentacji zostało ponad półtora miesiąca, a myślę, że jeszcze mnóstwo fajnych rzeczy wyniknie. I ogólnie będzie wesoło. Więc hołd dla Szymka Jadczaka. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia. Hej.